To, co obok mnie widzicie, ta ogromna, świecąca, biała skrzynka, to mój komputer. I owszem, uważam, że jest to urządzenie naprawdę bardzo ładne, ale uznałem, że pora na zmiany i pora spróbowania czegoś, co jest zdecydowanie mniejsze. Dlatego też dzisiaj go sobie rozbierzemy, ale najpierw wszystko podłączam, a następnie przeniesiemy go na znacznie mniejsze podzespoły. No i jednocześnie będzie to idealna okazja, żeby całość przeczyścić, bo jest cholernie zakurzona. Także co, wy zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a ja przenoszę się do innego kadru, porozstawiam światła i zobaczycie, na czym ten mój nowy komputer będę budował. Komputer, który obok mnie się znajduje, wspólnie budowaliśmy na kanale. Jest to biała bestyjka pełna RGB. Mamy tutaj płytę główną Z490 od Asusa w wersji białej. Jest to, z tego co się orientuję, Prime. Ponadto mamy procesor i9 10850K, DDR4, jeżeli chodzi o RAM. Karta graficzna, ona cyklicznie się zmieniała, aczkolwiek z tego co wiemy, model, który mam u siebie w tym momencie niestety do nowej obudowy się nie zmieści. No i sama obudowa też Corsaira, z której definitywnie chcę zrezygnować. A powodem całego zamieszania jest ta obudowa i wydaje mi się, że jestem jedną z pierwszych osób, która w ogóle w IQUNIXie w Polsce będzie budować. Jak pewnie kojarzycie, jestem gigantycznym fanem klawiatur IQUNIXa, a tutaj mamy ZX-1, czyli obudowę typu ITX. I już w tym momencie możecie zobaczyć, że to pudełeczko jest znacznie mniejsze aniżeli komputer i pamiętajmy, że mamy tutaj wypełnienia, więc całość będzie jeszcze mniejsza. I pewnie podobnie jak duża część z Was, jestem w tym momencie bardzo ciekaw, jak ona wygląda, więc wskoczmy do pudełka, a następnie przełóżmy komputer i go przetestujmy, bo dzisiejszym partnerem odcinka jest NVIDIA, więc przetestujemy sobie to moje nowe maleństwo w różnego rodzaju grach z ray tracingiem oraz w DLSS. Obudowa wypakowana i ona jest naprawdę niewielka, aż zastanawiam się, czy będę w stanie tego giganta zmieścić do tak niewielkiego case'a, który swoją drogą wygląda na wykonany całkiem solidnie. W tym miejscu będą znajdować się wszystkie wejścia, wyjścia płyty głównej. Tutaj oczywiście karta graficzna w pionie. No i co ważne, mówimy tutaj o wersji na chłodzenie wodne, więc możemy sobie zdjąć całość z tego co widzę. I w ogóle chyba wszystkie elementy są magnetyczne. No i tutaj będziemy umieszczali chłodnicę 240 mm. Na froncie piękny, minimalistyczny włącznik, no i same panele boczne. Spójrzcie sami, tu wszystko jest aluminium, także naprawdę bardzo fajnie wykonany case. Trudno mi powiedzieć, czy rzeczywiście jest on warty około 1100 zł, ale miejmy nadzieję, że przy pełnej konfiguracji już się spisze. Żeby jednak przełożyć niejako swój komputer do tej skrzynki, to potrzebuję kilku innych podzespołów, które są tutaj konieczne. A konkretnie mowa o tej niewielkiej płycie głównej, która pozwoli przenieść moją dziewiątkę do tego malutkiego case'a. No i przyda się też odpowiednio niewielki zasilacz Cooler Mastera, który mogliście zobaczyć w jednym z poprzednich buildów. Jest to 850 W, w zupełności mi wystarczy. A bohaterka główna to karta graficzna Zotac Gaming GeForce RTX 4060 Ti. Konstrukcja niewielka, dwuslotowa, w sam raz do tego małego komputera. Co prawda jej specyfikacja nie stanowi doskonałej podstawy pod mój główny monitor 4K, Ale w 1080p i w 1440p powinna dać sobie radę. 8 GB pamięci, szyna 128 i co najważniejsze wsparcie dla NVIDIA DLSS, które przy całkowitej wydajności tego zestawu może się przydać, aby Alan Wake czy Cyberpunk działał jak trzeba. DLSS jest tutaj o tyle ważne, że pozwoli uzyskać poprzez superrozdzielczość znacznie ciekawsze wyniki klatek. Tak więc skoro już znamy wszystkie komponenty, to może zabierzmy się za robotę. No ale najpierw wszystko, co znajduje się w tym komputerze, trzeba poodkręcać i jeszcze wyczyścić. Nie wiem, czy to będzie odpowiednio widoczne, ale rzeczywiście ten sprzęt był bardzo dawno temu czyszczony i tutaj jest mnóstwo kurzu. Całe szczęście nie wszystkie komponenty z tego sprzętu będę musiał wypinać od razu, a wiadomo, że trwałoby to znacznie dłużej. Zależy mi przede wszystkim na procesorze, ramie, dyskach, no i chłodzeniu, które rzeczywiście pójdzie na top, ale generalnie chociażby z zasilaczem nie będę musiał się dzisiaj zajmować, bo całość trafi na zupełnie nowy osprzęt. Dobra, dwa dyski usunięte, teraz trzeci. I to wciąż nie wszystko, bo na magazyn mam jeszcze HDD-ka, ale niestety jego do tej obudowy definitywnie nie zmieszczę. Kości ramu wyciągnięte i szczerze mówiąc, patrząc na to, co aktualnie dzieje się z DDR5, to nie wiem, czy kiedykolwiek będę miał równie piękne moduły. Te T-Force'y są przecudowne do tej pory, nawet kilka lat od montażu. One się świecą jak błyskawice. Ej, naprawdę, powiem Ci, że to jest jeden z tych kompów, który miał u mnie najlepiej poprowadzony cable management kiedykolwiek, nie? Procesor, od razu go wyczyszczę. No, malutki jest. 10850. Komputer rozebrany, więc można zabrać się za składanie maluszka, a zacząłem od płyty głównej, do której musiałem przełożyć dyski. Tylko z przodu M2 mogę wrzucić. Czyli na jednej płytce jestem w stanie zmieścić dwa dyski. Fajnie. Fajnie jakby w tej płycie głównej montowanie dysków, przynajmniej jednego było z tej strony, z tyłu. Następnie płyta trafiła do obudowy, chociaż ten proces wymagał odrobinki wprawy. Następuje aplikacja płyty głównej. No i teraz weszła bez problemu. RAM z racji tego, że jest dwa sloty, no to dwie kości max i one weszły dosłownie na styk, patrząc na wysokość samych radiatorów. No, te moduły to po prostu tutaj jest... Wyższych już by się nie dało. I ostatecznie pojawi się już mój wysłużony procesor, który ukryłem pod nie do końca czystym chłodzeniem. Pa, jak wygląda radiator, nie? Kuźwa. To jest najlepsza rzecz, jaką można sobie kupić. Okej, chłodzenie wyczyszczone. Naprawdę było w nim sporo kurzu. Front panel podpięty, wentylatory podpięte. Paradoksalnie najwięcej zabawy było z zasilaczem. Chciałem przedobrzyć i jednocześnie zamocować na drugiej stronie zasilacza dysk, co z automatu przełożyło się na problemy z kartą graficzną. Finalnie jednak wszystko udało się jakoś zmieścić nawet z przewodami, które akurat w tym sprzęcie trudno jest upchnąć jakoś wybitnie ładnie, elegancko. Starałem się zrobić co mogłem, aby było miejsce na przewody i aby nie haczyły one zarówno o Zotac Gaming GeForce RTX 4060 Ti, jak i chłodzenie wodne na górze. A jak wygląda komputer? Właśnie tak.
Skoro, tak jak widzicie, komputer jest złożony, to chyba pora na nim odpalić kilka gier. A odpalimy je w rozdzielczości 1440p i pamiętajcie, że de facto nie jest to platforma najnowsza. Nie mówię tutaj o karcie graficznej, ale całej reszcie podzespołów. Natomiast patrząc na procesor, RAM czy też płytę główną, szykują się zmiany, ale trzeba będzie na nie jeszcze chwilkę poczekać. Generalnie jeżeli chodzi o gry, będziemy je odpalać wraz z Deep Learning Super Samplingiem, bo bez tego mam wrażenie, że w wielu przypadkach może być ciężko. Pamiętajcie bowiem, że Deep Learning Super Sampling pozwala nieznacznym uszczerbkiem na szacie graficznej uzyskać rozsądne wyniki klatek, które zapewnią nam płynną oprawę. Dodatkowo pamiętajmy, że w tym komputerze drzemie aktualnie DLSS 3,5, więc mamy nie tylko super rozdzielczość, ale także chociażby generator klatek, który pozwoli w grach uzyskać trochę wyższe FPS-y poprzez analizowanie i tworzenie dodatkowych klatek, a do tego warto dorzucić jeszcze rekonstrukcję promieni, która też jest obecna. Poza tym nie zabraknie produkcji z odpalonym ray tracingiem, dzięki czemu i światła, i cienie będą bardziej realistyczne, a nie tak dawno doszedł jeszcze Path Tracing. Klucz tego wszystkiego jest takie, że technologie NVIDIA w tym komputerze mają nam zapewnić nie tylko dobrą jakość, ale i płynność rozgrywki. Oby tak było. Przejdźmy do testów. Zacznijmy od Starfielda. 1440p, ustawienia ultra bez skalowania i generatora klatek. Jakie wartości? 36 średnio i maksymalnie 47. Przeskoczenie na te same detale, ale z DLSS na wydajność i frame generatorem serwują nam praktycznie podwojenie wszystkich wartości. 65 klatek średnio i maksymalnie 75. Alan Wake to pogrom, jeżeli chodzi o większość PC-ów na ustawieniach maksymalnych, szczególnie w 4K. Rozdzielczość o oczko niższa, bez ulepszeń na detalach ultra, tutaj 23 klatki średnio, maksymalnie 25. Wynik moim zdaniem uniemożliwiający granie. Całe szczęście DLSS istnieje, tryb zrównoważony plus frame generator to 54 klatki średnio i niemal 61 maksymalnie. Tutaj da się już pograć sensownie. Cyberpunk to kolejna gra, którą wypadałoby w teście z DLSS i Ray Tracingiem zweryfikować, prawda? Owszem, dlatego odpaliłem ustawienia Ray Tracing Ultra połączone z brakiem wspomagaczy. 23,5 klatki średnio, a maksymalnie 26 na wbudowanym benchmarku. Tryb zbalansowany DLSS oraz Frame Generator na dokładkę. Zmiana o 180 stopni. Niemal 86 klatek w szczycie oraz średnio 77,5 klatki. No i ostatecznie Fortnite jako propozycja esportowa. Tutaj sytuacja jest o tyle ciekawa, że przy każdym teście, niezależnie od ustawień DLSS, klatki maksymalne na detalach niskich esportowych sięgały okolic 200-220. W każdym razie patrząc na 1440p detale niskie i brak DLSS udało się wykręcić średnio 168 klatek, a maksymalnie około 213. Na ustawieniach niskich z trybem wydajności klatek jest w szczycie 213, ale już średnio i minimalnie mamy podbicie. Mianowicie kolejno 178 klatek średnio, no i te najniższe wartości to 169. Wyniki w grach, jakie są, każdy widzi. Pamiętajmy, że nie jest to ogólnie najnowsza platforma, mówiąc o procesorze i tutaj będą zmiany. W każdym razie patrząc na kartę graficzną, Dla mnie w ogóle wybór takiego urządzenia w kontekście mojego prywatnego komputera jest poniekąd decyzją jednostronną. Dlaczego? Dlatego, że karty NVIDIA przede wszystkim dają mi fantastycznie działającego Shadowplaya, dzięki czemu to nagrywanie gier jest bardzo płynne i przyjemne. Poza tym mamy również enkodowanie, no i tematy związane ze streamowaniem, gdzie rzeczywiście NVENC jest u mnie wykorzystywany praktycznie na potęgę. Czy jednak NVIDIA GeForce RTX 4060 Ti zostanie w tym komputerze? Postaram się na bank wprowadzić tutaj jakieś zmiany i być może znajdę jakąś węższą 4070, aby umieścić ją chociażby tymczasowo w tej obudowie. Z rzeczy innych temperatury. Spodziewałem się, że taki niewielki komputer rzeczywiście będzie miał znacznie wyższe temperatury. Tymczasem jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo w szczycie nie udało mi się osiągnąć nic więcej, aniżeli to, co serwował mi pełnoprawny duży komputer w Mid-Towerze. Więc tutaj odbiór temperatury jest naprawdę bardzo pozytywny, chociaż gdyby pewnie była tutaj mocniejsza karta graficzna, to one byłyby troszkę wyższe, natomiast tymi trochę wyższymi temperaturami bym nie pogardził, patrząc na to, że jest to wciąż bardzo mała forma komputera, gdzie wszystkie podzespoły są wręcz posklejane ze sobą w środku. Aczkolwiek nawet jeżeli temperatury w tym PC moim zdaniem pozostają w porządku, to jednocześnie da się usłyszeć, że sama obudowa znacznie mocniej przepuszcza hałas, no i ten PC pod obciążeniem wyraźnie szumi. W ogóle zapytacie, czy to finalny efekt. I tak, i nie. Definitywnie komputer będzie rozbudowywany. Na celowniku jest platforma z AMD, no chyba że pojawi się jakaś fantastyczna promocja na intelowskie i9, to wtedy może znowu się skuszę. Poza tym brakuje mi tutaj łatwego dostępu do każdego komponentu oraz możliwość podpięcia większej ilości dysków, na przykład takich. I wiem, powiecie, że jest to HDD, czyli przeżytek, ale jednocześnie stricte pod magazyn danych był on dla mnie w zupełności wystarczający. Natomiast w tym momencie idzie już do mnie serwer, więc powiedzmy, że ten kłopot jest zażegnany. Natomiast korzystanie z takiego małego komputera w sytuacji, gdy ma być on również poniekąd platformą testową, no niestety jest to rzeczywiście spore utrudnienie, jeżeli chcemy wyciągnąć kartę graficzną, umieścić tutaj coś większego, tak po prostu się nie da. Poużywam zatem tego małego komputera jeszcze pewnie przez jakiś miesiąc, półtora, może dwa, tak czuję i finalnie zejdę do formatu Mini ATX, bo wydaje mi się, że będzie on faktycznie idealny. Ten sprzęt bez dwóch zdań mi się podoba i najchętniej zostałbym na nim ze względu na estetykę oraz samą wielkość. Niemniej jednak patrząc z perspektywy praktycznych argumentów, no to trzeba pójść w kierunku czegoś większego. Na pewno nie wrócę już do dużej, rozległej obudowy, która zajmuje mnóstwo miejsca. Właśnie Mini ATX będzie moim zdaniem idealny. Także prędzej czy później pewnie spotkamy się w jeszcze jednym materiale, gdzie będziemy sobie to wszystko upgrade'ować, przebudowywać i pewnie zmieniać część podzespołów, bo myślę, że wtedy już nadejdzie ten moment, kiedy przesiądę się pewnie na AMD. Natomiast w tym momencie zabieram się jeszcze za dłuższe użytkowanie tego Mikrusa. Być może jakieś aspekty w dłuższej perspektywie się pojawią, które sprawią, że chociażby dodatkowy komputer będę chciał mieć w takiej formie. A póki co to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak podobał Wam się ten odcinek, czy korzystacie z kart NVIDIA. No i zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.